Siema! Z tej strony Tajemniczy zero zero zero, a w dzisiejszym odcinku mamy kolejny odcinek Wrocławskich Placów Zabaw. Tym razem w masce, ponieważ tu mam aureolę. Eee, znajdujemy się w gnieździe. Nie mylić z Gnieznem, bo w Gnieźnie nie byłem. Tutaj jest nowe dzieło sztuki. Nowe dzieło sztuki. No i my znajdujemy się w naturalnym placu zabaw w Parku Wschodnim. W Zachodnim też jest plac zabaw. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy tam wyruszyli z całą ekipą. Tam, jak widzicie, są nasi inni, co nagrywają z innych perspektyw, oświetlenie i tak dalej, bo to nie jest latarka w kamerze, to jest z naturalnego oświetlenia z lampy. Ale nie z kamerze, tylko tam taki, co tak uuu. No dobrze, no to schodzimy. A! Tego się chyba nie tak używa, ale ja nie wiem, jak się tego używa. To jest taka specjalna zjeżdżalnia dla osób, a nie powiem. Mamy taką okrągłą. O! I tutaj mamy taką ostatnią. I have I have a been the krasnoludek. No school, no work. Just hopsa. Sa! Jak wiecie, moi widzowie, jestem krasnoludkiem. I ja nigdy bym was nie okłamał. Dlatego właśnie, tak, ja się celowo zgarbiam, ponieważ tu jest moja wioska krasnoludków i my sobie tutaj wchodzimy i sobie tam, wiecie, wiadro i te sprawy. Ziemia jest trochę w dół idzie, jak do kopalni, ale to się nie jedne rowy kopało. <laughs> Zapraszam. Najlepszy rów, jaki się wykopałem w życiu, to był melioracyjny. A i przepraszam za to, przepraszam za to, że na początku filmu były jakieś rozbłyski, że na końcu filmu, ten, dobra, jeszcze raz, na końcu filmu, ale na początku filmu, tak, o to chodzi, że jak był wstęp, że to jest to, to na końcu było takie, że rozmazane. Ale to dlatego, ponieważ jeden z kamerzystów się rozchorował i złamał nogę. Eee, a tak się właśnie prezentuje. Z liści, z gałęzi, łatwo rozwalić, ale tego nie zrobię, bo wtedy nie będę miał domu. A ja lubię swój dom.
Szefie, jesteś?
Tutaj, tutaj! Widzimy się już w drugim domku, ponieważ tu jest tunel, ale proszę nie pokazywać, bo to są sekrety krasnoludków. Eee, to jest prysznic i wodopój, a tutaj taki easter egg jest. Tutaj są łapki różnych zwierząt. Tu jest pies, tu jest łabędź. Eee, no widzicie, tu jest takie właśnie naturalnie po prostu. O to chodzi w tym, że jest natura. Eee, tu kiedyś ten wodopój, woda leciała, to sobie piłem kiedyś, jak nie było wody. Ale no, no jak nie było wody, to piłem z niego. Bo w nim nie było wody i z niego wtedy piłem. No i dlatego właśnie, no i dlatego właśnie on tu stoi. Dlatego właśnie tutaj jest. Eee, co mogę powiedzieć? Mm, jak mówiłem o kamerzyście, który złamał rękę i nogę i się przeziębił, ale go nie ma, to to był ten kamerzysta, co był cały czas. Dlatego właśnie tak się właśnie stało. Tym razem jest no name kamerzystą. Ale postaram się, żeby już od kolejnego filmu był ten stary kamerzysta, bo kolejny film dopiero za rok wychodzi, jak się już wykuruje. Dlatego jak w kolejnym filmie będzie ten kamerzysta, co był cały czas dobry, czyli będzie ten Void. Ale to dopiero w przyszłym odcinku. Tu mamy taką altankę, ponieważ my, krasnoludki, mamy altankę. No, no słaba ta altanka jest. Grilla tu nie zrobimy, jak będzie deszcz, ale jest. To jest najważniejsze, jest, że ktoś chciał nam zbudować. Yy, mamy kolejne ławy.
Jak tamten wodopój się psuł, to z niego piłem. Z niego sobie piłem. No ale tutaj bardziej się wszyscy kąpali, no i tutaj jest taka dziura specjalna. No i, no i fajnie. Kilka lat temu to jeszcze dziura była, no i ktoś się kąpał, tutaj to ta woda ściekała tam i szła tam i właśnie tą wodę, co się kąpali ludzie, to my ją sobie piliśmy, no wiadomo, o co chodzi. No i już niedługo będzie odcinek, bo dawno nie było, dawno nie było odcinka, dawno nie było odcinka z Trenuj z Tajemniczym zero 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 już wkrótce.
Teraz będzie koncert Mekambe.
Dziękuję, dziękuję wszystkim za oglądanie mojego koncertu. Ten plac zabaw oceniam na siedem na jedenaście, a ty no name?
Yy, siedem i pół na jedenaście.
Subskrybujcie!
Lajkujcie.
Komentujcie!
Dzwonkujcie.
A my widzimy się w następnym filmie. Po!